Uszanowanko. Ekipa ze szkoły Marcina Gortata sprezentowała mi bardzo fajną rzecz, a mianowicie tę unikatową bluzę, więc czuję się trochę w obowiązku, żeby się Wam zrewanżować, a zrewanżuję się, zapraszając Was do nowiutkiej siedziby Swim For a Dream. Zapraszam. Czemu chata pogadam? Jak widzicie, nowiuteńka to ona jest przede wszystkim dlatego, że dopiero co się do niej wprowadziliśmy i zanim pójdziemy dalej, chciałbym, żebyście wiedzieli, czym zajmuje się, czy co robimy w naszej fundacji Swim For a Dream. Otóż wspieramy sport młodzieżowy, czyli de facto wspieramy Was. Jednym z takich największych, najbardziej kozackich projektów, dzięki któremu wypinamy klatę do przodu, jest Dzień Marzyciela, na który teraz bardzo, bardzo, bardzo serdecznie chcę Was wszystkich serdecznie zaprosić. To już jest druga edycja tego wydarzenia. W zeszłym roku w przeciągu 24 godzin 1740 osób popłynęło, żeby spełniać marzenia i żeby wesprzeć sport młodzieżowy. Kto był, ten wie, ja lał wody nie będę. Natomiast już dzisiaj mogę Wam powiedzieć, że druga edycja to ocean fantastycznych ludzi, morze atrakcji i zalew niesamowicie pozytywnej energii. Dlatego nie może Was tam absolutnie zabraknąć, a żeby Was nie zabrakło, to już teraz wbijacie na www.dzieńmarzyciela.pl/zapisy. www.dzieńmarzyciela.pl/zapisy. Wbijajcie, rejestrujcie się i widzimy się na Dniu Marzyciela. Jeżeli zmagasz się z wątpliwościami, czy zdołasz przepłynąć z nami w Dzień Marzyciela, to pozwól, że przedstawię Ci mojego ziomeczka, dyrektora Misia. Temu misiu nic się nie stało. Ten miś co najwyżej lubi przesadzić z miodkiem i za często nie rusza się z tego krzesła. Natomiast przed nagrywkami właśnie ten miś powiedział mi na ucho, że nawet on jest w stanie przepłynąć jeden basen, a tyle wystarcza. Więc jeżeli na miarę możliwości tego misia jest popłynięcie w Dniu Marzyciela, to Ty też dasz radę. Także wpadaj 7 września i zbij piątala z moim ziomeczkiem, dyrektorem Misiem.